Siemaneczko, z tej strony Defior, witam wszystkich bardzo serdecznie, a dzisiaj mam dla was kolejną giereczkę, także jeszcze ze snajpą eventową. E, trzynaście fragów na odnowie, wygrana giereczka. Włączyłem tutaj nagrywanie dopiero w momencie, kiedy złapałem snajpę, bo nie spodziewałem się, że tak dobrze gierka się potoczy. E, chyba Lisek mi ją rzucił w ogóle.
Kurwa, z czego on strzelał?
E, bardzo fajna końcóweczka. E, zapraszam do oglądania. Myślę, że mniej fragów niż w tym wczorajszym odcinku, ale ciekawsza końcówka jest, nie?
No,
Także myślę, że fajny odcineczek.
Leży.
Zapraszam do oglądania i trzymajcie się do następnego.
Drugi leży, daję mu nalot. A nie da się nalotu dać, dobra.
Cześć. Ląduję tam do niego, chyba ktoś. Ja będę się trzymał z tyłu, żeby tego nie stracić tej snajpy, nie?
Wycofajcie tutaj na ten, na te ruiny.
Na, sklep ja na, na sklepie jestem, no.
Jednego zabiłem full i drugi mnie zabił.
kurwa, co jest?
Jednego powaliłem.
Na górkach jest snajper. Powal tego snajpera na górkach.
Leży, leży, leży snajper, leży, leży. Dwóch leży, panowie.
Tam jeszcze dwa teamy chyba.
Trzech leży. Trzech leży.
Wchodzimy tam. Leży.
Jak dobiłem kogoś.
Tu jest jeden. Może ktoś go zabić? Ma moją broń.
Na górkach znowu powaliłem.
Dwóch zabiłem.
Nice.
Powaliłem znowu gościa na górkach. Tutaj. Powalony. Żółty. Aj.
<laughs> Wynik na blisko nie podjechał.
Jemną miną, kurwa. Jak dyskiem.
No, miny są zajebiste.
To, to
Cały czas mnie wypierdala z tego Discorda, dobra. Już nie będę tego kurwa odpalał, bo to nie ma sensu w ogóle. Dobra, chłopaki go jadą chyba. No, kurwa, te skałki.
Wrogi nalot na waszą lokację. Wrogi B S P aktywny.
Wrogi snajper!
Rzucam granat dymny!
Ruszam tam, oznaczam wroga!
Posiłki w drodze.
Ło, ale bania!
Twój towarzysz wraca do gry.
Ruszam!
Dobra robota.
Widzę go!
Od nowa dobiega końca. Dajcie z siebie wszystko. Zbliża się do was chmura gazu.
Ruszam tam! Rusz tutaj!
Nad nami B S P wroga. Uwaga, część drużyny jest poza bezpieczną strefą.
Trafili mnie!
Mam tu amunicję!
Mamy tu skrzynkę z amunicją.
Ruszam tutaj!
Wszystkie plejty pokończyły.
Dostał!
Od nowa zakończona. Nie dostaniesz kolejnej szansy.
Bili mnie!
Ruszam!
Nic ci nie będzie, to tylko draśnięcie!
Poszedł dymny!
Ostrzał skończony. Brak trafień.
Nad nami wrogi kontr B S P. Zbliża się.
To tam full focus, panowie, bo dobra gierka i fajna snajpa jest, nie?
Wróg wysłał kontr B S P.
Snajper załatwiony!
Rzucam setę!
A, trafili mnie!
Uwaga na głowy! Snajper!
Rani mu!
Zostało tylko dziesięć. Tracicie teren. Zalecam udać się do bezpiecznej strefy.
Patrz się strzela! Ruszam tutaj!
Tu pewnie powozili.
Trafili mnie!
Rzucam granat dymny!
Ruszam za
Zbliża się gaz. Zalecam dotarcie do bezpiecznej strefy. Sporo drogi przed wami.
Klucz oznaczony.
Jesteście w pierwszej piątce. Teraz musicie już tylko wygrać. Zwycięstwo. Bierzecie co wasze i nie podpadajcie.
Let's go! Ale zajebista giera. Ale panowie, kurwa, zajebista giera. Ja pierdolę, zajebiście. Wszystko, ani razu nie zginąłem, kurwa, napierdalałem tak z tej snajpy jak, kurwa, jak świr, nie?